Dobra, więc witam was wszystkich, z Lajwowski. Witam was w drugim odcinku z serii Zadłużony P G R. Dzisiaj ze mną Kasper.
A nie piąty przypadkiem?
A no tak, dobra. Nieważne. Tutaj Kasper kończy talerzować.
A ogólnie to dzień dobry.
Takie oto pole, co było wkoszone.
Ojej. Zaczęte, a nie skończone i...
Tutaj jest nowy nabytek Valmet dziewięćset pięć. Prasa jest wypożyczona, ale trzeba zrobić tyle bel, żeby starczyło.
Tak, tak.
Plus jeszcze owijarka jest na gospodarce, ale dobra. Okej. Ja zacznę y, kosić tutaj.
Ja mam ostatni przejazd.
To okej. Kurczę.
Co tam, majster szkołę masz jeszcze?
No, dziesiątego lutego ferie mam.
No to ja wtedy kończę.
<laughs>
No i dobra, i talerzówkę na gospodarstwo zawiozę.
Myślę, że tu będzie bel. Ile obstawiasz, ile bel będzie?
Uff, nie wiem. dwadzieścia pięć?
Nie myślę, że więcej.
Jeszcze poczekam, aż chociaż kółko zrobisz, żebym miał co zgrabiać. A ja ten twój przejazd na raz biorę. Jak długi odcinek robisz?
Nie wiem, tak czterdzieści trzydzieści minut.
O kurde. Ty tak, żeby jeszcze do mnie starczyło czasu. Chyba że na dwie części zrobimy. Że u ciebie pierwsza, u mnie druga najwyżej.
To na dwie części.
Sianokosów.
Dzisiaj się nakosę tylko, żeby było różnorodność była jakaś.
Zrobisz pierwszą. A raczej sianokiszonka, ale dobra. Bo sianokosy to to nie są do końca.
Bo mu te belki będziemy uwijać, tak?
Tak.
No to sianokiszonka.
Tu kukurydza jest chyba.
Przywieź tą owijarkę dzisiaj, jak już jestem tu?
To owijarkę się później, na koniec.
A nie, dobra, owijarki nie będę przywoził. Nie ma ciągników. Ty, no powiem ci, że w tym John Deere jest zero przecinek dziewięć motogodziny już nabite.
A w tym New Hollandzie zero sześć.
A tak jakby nie patrzę, to John Deere'a długo nie mamy.
New Holland to jest bardzo dobry traktor.
Tak, przez majstra uczęszczany ciągle praktycznie.
No jak...
Ja nim w sumie jeszcze nie jeździłem.
To później się zmienimy. Czekaj.
Co okej mówisz?
Dobra, witam was po cięciu. Musiałem sprawdzić, czy dźwięk z, z Windowsa słychać.
O, jaką czarną chmurę tu walną. Kurde. Słaba ta trawa coś.
No słabo, no susza jest, no co poradzisz, no.
No wiesz, w realu nie ma suszy, bynajmniej u nas.
No teraz nie ma suszy, ale tutaj jest susza.
Bez nawoza, idź. Także może te dwadzieścia pięć belek będzie realne.
No być może. Chociaż to jest farming, to może być i tutaj nie wiem ile. To zależy od pojemności prasy, ile to będzie.
cztery tysiące ona ma, nie? Litrów. No, czyli na to wychodzi, że prasowanie będzie u mnie, tak?
No może i u mnie się zdążymy.
No nie wiem. Później ci dam John Deere'a.
No, żeby była różnorodność.
O, godzina wybiła w John Deere. Normalnie. A to już piąty odcinek. Kiedyś te krowy może kupimy.
Bo to jest dla krów to kiszon-, sianokiszonka. Plus jeszcze trzeba dla, jeszcze z kukurydzy kiszonkę zrobić.
No ale w dwóch. No chyba, że tego na pracownika lepszego ogarniemy moda, to...
Chyba że tego Donalda Machloja znaczy.
Z nim to się nie ugadasz.
Teraz gorzej niż z tobą się umawiać z nim.
<laughs> Ten pok pokosik to taki...
Taki nie za gruby, nie?
Może będzie bel troszeczkę.
Coś na pewno będzie, ale... Ile to ci nie powiem. A widziałeś, z kamienia woda wytryska. Tam chyba źródło jest.
No.
Kurde, ta zgrabiarka tak nierównomiernie bierze. Raz jak weźmie, to trzy. A jak dobrze zajedziesz, to cztery po kosmet weźmie.
Trzeba tu największą wziąć.
Coś jakieś tak po rusku kosił. O, tu znowu odchodzi i znowu czterech nie wezmę. <laughs> Nawala w te klawisze.
Nie mam mikrofonu.
A ja co, a ja co mam? Mam.
W słuchawkach masz.
No.
Sobie muszę kupić mikrofon.
Kurde. Tak na okrętkę cały czas zgrabiać, to nie wiem, czy to tak dobrze jest. Chociaż... Chociaż przynajmniej będą szybko kółka ubywać.
Dobra, ja już zacznę. Już przestanę naokoło kosić.
Jak tam chcesz.
W sumie tak zacznę.
W sumie naokoło to tak nie jest w sumie źle. Jakoś tutaj pozgrabiamy to. Powoli.
I o czym by to można by było pogadać? Nie wiem.
No o tym, że kiedy ten odcinek wlatuje.
A jutro możemy go wrzucić.
Bo ja bym chciał mieć ten odcinek na sobotę.
Mój.
Ja w niedzielę wstawiłem odcinek z trzynastki.
Widziałem, oglądałem.
Krótki, ale jest.
Laps. Ty, ale powiem ci, że coś to ten siew tam coś nie szedł.
No bo siewnik taki był. Znaczy nie, siewnik był dobry, tylko takie pagórki były na tych polach.
Nawet. A co to za mapa była? Bo ja żebym nie mógł ogarnąć.
Zawada V jeden chyba.
O, może dwa przyjaciele pogadasz o ten temat.
Ten kanał chyba zamkniemy.
Myślisz?
Na początku to był dobry pomysł z tym kanałem, a teraz to...
Nie ma, nie ma chęci.
Czy nie ma chęci. No. Nawet jednego suba nie przybyło od powrotu.
A u mnie co, przybywają? Tylko na live'ach praktycznie.
To, przy, to przynajmniej przybywają jakieś tam. Ja to w wakacje miałem dobre przyrosty.
Miałeś. Czas przeszły, majster.
Przecież teraz jeden sub doszedł. Nie dwa.
Ty dobra, do końca dojadzie mi się zmienim, żebyś ten sobie trochę pozgrabiał, bo chcę troszeczkę pokosić.
Nie dwa. Dwa suby doszły. Okej, zamiana.
O kurcz, ale mnie odwaliło do tyłu. Przez ten szybki bieg.
Ale kopci znowu ten John Deere.
Ale tylko jak włączę zgrabiarkę. sto procent przepalone paliwo. <laughs> To u Jokera dziadek zawsze mówił. Nie wiem, czy oglądasz.
Nie, nie oglądam.
A, ja na, na bieżąco jestem normalnie. Ty wiesz co, ja chyba nie będę mógł owijać, mi się zdaje.
Czemu?
Bo zawsze było tak, że host tylko może owijać.
Zobaczymy.
Znaczy w piętnastce tak było i siedemnastce chyba też, ale w dziewiętnastce to jest poprawione już.
Bo w piętnastce na pewno mógł tylko host owijać, to pamiętam. A czy coś w siedemnastce było poprawione, to tak... Nie wiem, bo ja w siedemnastce nie gram za dużo. Ja bym pogadał...
Tylko są odcinki nagrywać.
No, dosłownie. Chodzę do siedemnastki tylko, żeby odcinek nagrać. Tak to wolę sobie popykać w trzynastkę albo piętnastkę. A tak wracając do trzynastki, to nawet nie wiem, kiedy będzie odcinek kolejny. Jak mi się zachce, to nagram. <laughs>
Akurat w niedzielę miałem chęć na nagrania tego odcinka.
Ale to jest niespotykane, że ty masz chęć na nagranie czegoś.
Tak, później przyjdzie chęć. Bo co, przyjdzie taki czas, że codziennie będę odcinki wrzucać.
Niezbytnio na to liczę, ale...
Tak jak wakacje przez jakiś tydzień chyba.
A no to ja to już tak od trzech miesięcy wrzucam.
Skończone koszenie już.
Tak. I chyba to sprasowanie do mnie zostawił na odcinek, czy jak chcesz.
Nie wiem.
Ile, ile tam masz czasu, nie wiesz.
Chyba, że się, chyba, że się zamienimy. Ja będę prasować.
Czekaj, ja bym musiał sprawdzić później, czy działa owijanie, wiesz, belek?
No to przyjedź z wierką.
To sprawdzimy od razu, czy działa to owijanie belek.
Myślę, że nie zbuguję się to.
A bo to nie jest oryginalne, to jest z modów jakaś.
To jest chyba z ModHuba. Nie jestem pewny. Nie, to z L S Worlda pobrane. Owijarka chyba.
Z mojej nienawidzonej strony. Ale mody fajne są tam. Ty, a zapiąć ten obciążnik od razu, czy nie?
Czekaj, ten obciążnik kupię.
No jest obciążnik.
Albo dobra. Jaki jest obciążnik?
No jest, przecież żeś do siewnika miał obciążnik, nie pamiętasz? Sam go czepiałeś w krzakach.
Ja bym do tego John Deere'a Tuza założył.
A da się?
Chyba jest taka konfiguracja.
Nie wiem, nie wiem. Kurde, czemu ten New Holland chodzi trochę jak case oryginalny?
Może dźwięki ma z case'a.
Ale są dwie pary dźwięków. Bo jest case'a, przyspieszenie i New Hollandowe dźwięki.
Nie, może autor tego New Hollanda nie miał dźwięków i zedytował te z case'a.
Ale nie, jak sobie leci, to jest dźwięk z tego, z New Hollanda. Dobra.
Dobra, to zamienimy się teraz.
Ha, dobra, to już do... Dobra, to daj mi tą zgrabiarkę. No wyjdź, bo nie mogę się tepnąć.
Ja zrobię jedną belę i zobaczę, czy
Ja muszę zobaczyć, bo jak ty owiniesz, to wiesz.
jakoś wjechać, żeby omijaka nie zrobić. Oj, to chyba będzie belek troszeczkę.
Mówisz?
dziesięć procent już jest.
Nie, no, aż tak dużo to chyba nie będzie tych belek.
Ale oczekuję, że będzie ich więcej niż dziesięć.
Ja obstawiałem dwadzieścia pięć.
Dobra, bierz owijarkę, sprawdzaj.
O, czekaj, bo złożyłem ją. Czekaj. E, owija. Chyba, czekaj. Wzięło, ale czy... A, owija. E, to luz. Panie, ja tu miniaturkę se robię. Dobra.
O, kiedy koniec?
Nie wiem, jeszcze zrobię parę belek. To ty skończysz, zagrabię ci.
No ja już skończyłem.
No to owijarką za mną jeździ. Już druga bela jest.
Ty, a ta belka czemu tak daleko z tyłu leży? Aha, bo ona się strzelała. E to sobie tak do bani owija trochę. Bo oryginalna na, na sztorc postawiała od razu belki. Bo miała tą taką łapę z tyłu, że pionowo stawiała.
Ale ta mi się spodobała akurat.
No tak, tak.
Coś nowego, a nie oryginalny cały czas.
Dobra, tego John Deere'a pół. Później ustawię. E? Dobra, chodź tu i kończymy.
Kurczę no.
No.
Dobra, więc jeżeli wam się odcinek spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz suba. Więc to by było na tyle. Dzięki za uwagę. Cześć!
Cześć.